Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowy dzień, ponieważ mamy szóstego luty i kończę dzisiaj dwadzieścia osiem lat. Do trzydziestki coraz bliżej. <laughs> I tak sobie myślałam, oczywiście w moje, na moje urodzinowe śniadanko zrobię sobie moje ulubione awokado toast, dodatkowo z wędzonym łososiem. Ale Wojtek mnie wyprzedził ze śniadaniem, zaskoczył, bo był wcześniej u Barbera i przywiózł mi Subwaya. No to też ten plus. Bo jeżeli ktoś mi postawi gotowe jedzenie pod nos, ja bardzo to lubię, doceniam, więc z gotowym śniadankiem można zaczynać urodzinowy dzień. <laughs> A Was zapraszam do oglądania. Jak widzę papier w tym kadrze, to bardzo mi to nie pasuje, ale z drugiej strony nie chce mi się iść go wziąć stamtąd.
Dobra, zaczynajmy.
Ej, dobra, patrzcie co Wojtek i ogarnął na moje urodziny. Powiedz, co tutaj jest.
Makaroniany
Makaroniki.
od y, znanego szefa kuchni Veniandro. No i tyle, no co ci powiem. No sześć sztuk pistacjowych i osiem sztuk dubajska czekolada. To jest połączenie pistacji, masy czekoladowej, miłości, pyszności.
Nie no, takie na bogato.
We keep on telling lies. That is how we stay alive. Mm. So you know that I don't mind.
Największym hitem jest to, że Wojtek mi się ogólnie wygadał o tych makaronikach, bo mówi tak: kurde Kinga, chciałem ci zamówić makaroniki twoje ulubione, ale okazało się, że jakby wysyłka jest już zamknięta, bo mają bardzo dużo zamówień, też zbliżają się walentynki, wiadomo. I co? I weszłam na Instagrama Veniandro i dosłownie zauważyłam relację sprzed dwóch godzin, gdzie Veni napisał, że ma jeszcze dziesięć wolnych e, boksów jakby, że, że w sensie zamówień, że można sobie zamówić. E, więc ja jeszcze po czasie, Wojtek w ogóle odczytał moją wiadomość, ja mu to wysłałam, że jest opcja zamówienia tych makaroników i wyobraźcie sobie, że się udało. Udało się, zamówił makaroniki i są to właśnie moje ulubione pistacjowe. Jestem bardzo ciekawa tej właśnie, tych, tej dubajskiej wersji, e, bo tam też właśnie jest bardzo dużo pistacji.
No, fajne połączenie.
Ja ogólnie nie jestem jakąś, nie wiem, że jestem bardzo zajawiona na pista- smaki pistacjowe, natomiast makaroniki pistacjowe to jest moja miłość, więc już widzę, że Wojtek zajada jednego, ja też się zabieram. Więc y, mamy urodzinową kawkę z mężem, no powiem Ci sztos. Padła przed chwilą moja mama z bukietem tulipanów, przywiozła również eklery oraz taki mini torcik. Popatrzcie, jaki uroczy. Ja w ogóle poprosiłam dzisiaj Wojtka, jak będzie jechał do Barbera, żeby kupił mi e, świeczki oraz torcik, bo chciałabym nagrać sobie filmik, jak zdmuchuję świeczki. Co roku coś takiego nagrywam, więc oczywiście ja kończę dwadzieścia osiem lat, ale mam również siódemkę, jakbym chciała zrobić sobie takie przejście. No i jest też torcik. Niestety okazało się, że jeżeli chodzi o torty, a mi zależało na tym, żeby to był mały torcik, no bo nie ma sensu kupować tak bardzo dużego.
Yy, no to niestety okazało się, że są tylko kolorowe, więc mam taki zielony. Ale już tutaj Wojtkowi wspomniałam, że yy, wykorzystam ten malutki do zdjęcia, w sensie do filmiku, yy, ale ten yy, również się przyda. Także na swoje urodziny mam tyle słodkości, że ja nie wiem, jak my to przyjemy, ale bardzo się cieszę.
What is wrong and what is right. We keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. We keep moving in different rhythms. Mm, mm. Two different minds, telling lies. That's how we stay alive. That's how we stay alive. At least we try to survive. We're not the ones who hide. Two different minds. Oh, oh, oh. Two different minds. Minds. We're not the ones who hide. Two different minds.
You know just what to say to make it all okay. Mm, 'cause I am too blind to see.
W tym miejscu kiedyś będzie na ścianie lustro, ale nieważne. Najważniejsze, że są kwiaty, więc jest pięknie. I oczywiście niech Was nie zmyli ten czysty, estetyczny kadr, ponieważ jeszcze przed chwilą była tutaj na tym fotelu sterta ubrań, które przełożyłam, ponieważ chcę się dzisiaj pomalować. Dzisiaj jest wyjątkowe święto oczywiście, więc wleci makijaż. Powiem Wam, że odkąd urodziła się Dalia, minęło, minął miesiąc i kilka dni. Malowałam się tylko dwa razy, z czego raz to było na wyjście ze szpitala, więc maluję się bardzo rzadko, nawet jeżeli są jakieś, może nie wyjścia, wyjścia, ale takie drobne wyjścia typu wyjście do sklepu czy odebranie Glorii z przedszkola, to nie potrzebuję robić wtedy makijażu i całkiem dobrze się czuję. Nie mam czegoś takiego jak przy pierwszym połogu po porodzie z Glorią, że czułam się po prostu jak, powiem, gówno, wprost powiem. Tak miałam, że wtedy po prostu czułam się jak, jak że taka zdziadziała, jak taka kura domowa. Ja to tak właśnie określałam wtedy. Bardzo źle się wtedy czułam sama ze sobą. Natomiast teraz jest zupełnie na odwrót. Czuję się bardzo kobieco, czuję się pewna siebie, czuję się piękna. No to jest niesamowite, jak wszystko się może zmienić. Ja myślę, że bardzo dużo tutaj terapia zmieniła, że mi się tak poprzestawiało w głowie, że czuję teraz, że znam to poczucie własnej wartości. I tu nawet nie mówię o tym, wiecie, że makijaż by miałby mi to dodać. Nie, nie, nie. Tylko po prostu tak wewnętrznie czuję, że, że, że jestem taka silniejsza, więc to jest niesamowite. Ale dobra, nie będę przedłużać. Zabieram się za robienie makijażu. No i przy okazji, yy, co Wam powiem, no odnośnie mojego wieku. dwadzieścia osiem lat. Człowiek im starszy, tym głupszy. Nie no, śmieję się. Oczywiście w moim przypadku uważam, że im jestem starsza, tym jestem mądrzejsza.
Naprawdę. Może tego nie widać, ale ja widzę, że tak jest. Yy, co jest z jednej strony fajne, z drugiej strony jest to troszkę smutne, bo robię się taka, taką dojrzałą kobietą. Boże. <laughs> Nie, dramat. Nie, ale ogólnie yy, dwadzieścia, kończę dwadzieścia osiem lat dzisiaj i czuję, że jestem spełniona i szczęśliwa. W poprzednich latach bym tego nie powiedziała, no bo tak jak Wam mówiłam, te poprzednie lata były trochę dla mnie takie cięższe yy, pod względem takiej psychiki, natomiast teraz naprawdę czuję, że jestem tak przepełniona miłością i szczęściem i jest to coś niesamowitego, yy, więc, więc fajnie. No i nie wiem, co mam Wam więcej powiedzieć. Jak mi się coś przypomni, jak będę miała coś mądrego do powiedzenia, to wtedy się do Was odezwę. Tam z tyłu piękne tło, czyli to właśnie te ubrania, które tutaj na krześle były, sobie przełożyłam. Maluję się. Jak będę miała jeszcze coś mądrego albo mniej mądrego do powiedzenia, to się po prostu do Was odezwę.
You're in front of me. We keep moving in different rhythms. Mm, mm. Two different minds.
Boże, ja znowu będę płakać, naprawdę. Odpaliłam sobie telefon, bo dostałam nowy komentarz na YouTubie. Zacytuję. Kinga, jesteś cudowna, tak dobrze się Ciebie słucha, nie da się Ciebie nie lubić dosłownie. I tak od razu sobie pomyślałam o tym, jak to jest niesamowite, bo w ostatnim czasie dostaję bardzo dużo komentarzy pod moimi filmami, czy to tymi najnowszymi, czy pod tymi starszymi yy, z tematem tabu. Komentarze mają dla mnie przeogromne znaczenie, bo jeszcze kiedyś, jeszcze tak z te dwa lata temu, nieświadomie yy, chciałam wszystkim udowodnić, jak jestem super mamą. Teraz nie potrzebuję tego robić, bo sama, tak jak Wam wspominałam, że moje poczucie wartości wzrosło na ogromny poziom. I, ale takie komentarze, ym, że cudownie się mnie słucha, że jestem wzorem do naśladowania, że jestem wspaniałą matką, po prostu tak niesamowicie podbudowują, tak dodają skrzydeł, że to jest coś, coś pięknego. Także dziękuję Wam bardzo i może żeby nie ryczeć, to ja się po prostu zamknę i będę się dalej malować, ale chcę, żebyście wiedzieli, że nawet jeżeli ja na te komentarze nie odpisuję, bo ja z odpisywaniem od razu mam bardzo duży problem, to czytam wszystko i naprawdę nieraz sobie popłaczę, czytając te komentarze czy prywatne wiadomości na Instagramie od Was. Dziękuję. Makijaż gotowy, tak to się prezentuje. Oczywiście tu ogromną robotę robi laminacja rzęs. Możecie widzieć, że są takie długie, podkręcone, kocham to. No i dodatkowo mam też wyregulowane brwi. Dosłownie dwa dni przed moimi urodzinami zrobiłam akcję odgruzowania. Wczoraj też byłam na paznokciach, bo tak to miałabym parówy, więc fajnie tak poczuć się taką, taką piękną, taką zadbaną. Mega sprawa. I właśnie dzisiaj rozkminialiśmy, co zrobić z tym dniem, bo tak zastanawiam się, co zrobić dla siebie, wiecie. Ja miałam w poprzednich latach także yy, zrobiłam sobie kolczyka w nosie, zrobiłam sobie kobiecą sesję zdjęciową i tak myślałam, Przy dwójce dzieci z noworodkiem w domu, co ja mogłabym zrobić dla siebie w swoje urodziny? I pomyślałam, że fajny będzie wypad do lumpeksu i pomyślałam właśnie, żeby zabrać moją mamę ze sobą i przełożymy to na kolejny dzień. Dzisiaj w ogóle jest taka szarówa paskudna na polu, że na polu, na dworze, na, na zewnątrz, zwał jak zwał, że nawet nie chce się nic robić, więc na dzień kolejny przełożymy wypad do lumpeksu. I oczywiście zabiorę Was również ze sobą, zrobimy taki dwudniowy vlog. No i tak rozkminiałam właśnie, żeby z moją ukochaną rodzinką, z mężem oraz z dzieciakami pójść sobie na coś do jedzonka czy na kawkę. No ale też właśnie zastanawiam się, co z tym zrobić, ponieważ mamy w domu obiad. W ogóle zrobiłam zupę ogórkową, dodatkowo moja mama robiła też taką kwaśną zupę. Jak Wojtek się dowiedział, że moja mama robiła tę zupę, to poprosił, żeby przywiozła, więc mamy dwie zupy w domu. E, mamy makaron i mamy też bardzo dużo słodkich rzeczy, więc też zastanawiam się, czy nie przełożyć na jutro tego e, naszego wypadu. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz tak pięknie ogarnięta jadę po Glorusia do przedszkola.
That's how we stay alive. At least we try to survive. We're not the ones who hide. Two different minds.
Nie, nie może podchodzić do ognia. Mama.
<laughs> Jak ja to zrobiłam?
Nosem żeś to fukła.
<laughs> Ja nie wierzę. <laughs> Jezu. Ale zdałam sobie sprawę z tego naprawdę, że takie, że reżyserowane filmiki na dłuższą metę to jest masakra.
Mama.
Oh, oh, oh. Two different minds, minds.
We're not the ones to hide. Two different minds, telling lies. That's how we stay alive.
That's how we stay
At least we try to survive. We're not the ones to hide.
Two different minds. We're not, we're not the ones.
We're not the ones to hide.
Two different minds, telling lies.
Ja sobie zrobię kąpiel, porobię coś w garderobie, bo mimo, że są moje urodziny, to mam takie poczucie, że chciałabym coś jeszcze sobie podziałać. Mózg matki działa inaczej. To już chce się więcej coś, wiesz, sprzątać, robić, nie? Wiesz, o co chodzi? A potem możemy sobie obejrzeć, co?
You find your keys where you last left them. Why you asking if you didn't even check them? We stuck in old ways and I'm out of patience. Oh no, oh no. Sometimes it feels like I am suffocating, like I'm holding my hands around my neck. Oh, this place is a mess and I swear I can't breathe no more, no more. The things that you say just to f me up, drag me down, and the way that I just stay around, this is a world.
Nie robię sobie zbyt często maseczek, ale raz, że są moje urodziny, wielkie święto, <laughs> zrobię sobie maseczkę. <laughs> I zastanawiam się, którą wybrać. Mam tutaj na przykład taką odżywczo regenerującą z kolagenem i wyciągiem z awokado, albo wygładzającą, nawilżającą z kwasem hialuronowym i ekstraktem z kwiatu róży damace-, damasceńskiej. Okej, to jest chyba <laughs> największa maska w płachcie, jaką miałam. Fajnie, bo myłam dzisiaj włosy akurat. Jezu, muszę sobie to jakoś tak poskładać, bo nie chcę znowu mieć, kurde, tłustych włosów. Hmm. Ciekawe, no. O, i proszę, patrzcie. Ja nie wiem, o co chodzi, że te maski są tak wielkie. Po co się to robi? Zna ktoś odpowiedź na to pytanie? Nie wiem, o co chodzi. Mamy ustawione, popatrzcie, takie delikatne pomarańczowe ledy, a w moim aparacie jest czerwony. Nieważne. Popełniamy prawdopodobnie bardzo duży błąd, ponieważ jest kilkanaście minut po północy, a my właśnie zabieramy się za oglądanie odcinka.
A, skończyły się twoje urodziny! Bang, bang, bang.
No i co z tego?
Nic.
A jutro zaczyna się twoje urodziny. Bang, bang, bang.
No.
Yy, no i co? I zaczynamy właśnie oglądać odcinek serialu. Jutro będziemy tego, w sensie dzisiaj <laughs> będziemy tego żałować rano, podejrzewam. Ale raz się żyje. Najfajniejsze zakończenie urodzin, czyli serial z moim mężem.
Ooh, yeah, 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 baby. Mm, mm. No, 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 no. We never said exclusive. I just promised you my time, and I'm giving it to you, babe. So why you being accusive? Your emotions running wild. If you don't calm down, I can't stay. Breathe in, breathe out. Let me speak now. What happened was a one-time thing.
Śniadanko, które chciałam sobie zrobić w dniu urodzin, ale może być też dzień po. Nie ma to znaczenia. Najważniejsze, że jest, więc zajadam i powiem Wam, że mm, fajnie się przeglądało ten serial, ale gorzej właśnie jest teraz dzisiaj, ponieważ... Czekajcie, wezmę gryza, przełknę i dokończę. Nie mogę się powstrzymać.
Ym, tym razem dodałam sobie jeszcze wędzonego łososia dzikiego. Mam teraz, ostat-, mam teraz, mam ostatnio na niego ogromną fazę. Yy, I jest dużo lepsze, bo wiadomo, samo jajko i awokado to jest takie dosyć mdłe połączenie, a łosoś tak fajnie daje takiego wyrazistego smaku, pychota. No i co? Yy, odnośnie serialu. Fajnie się oglądało serial, ale yy, no niestety ma to swoje przełożenie na, na dzisiejszy dzień. Yy, z tego względu, że rano jak wstałam z Glorią, to czułam, że jestem taka nie do życia. Ogarnęłam ją do przedszkola, Wojtek ją odwiózł i potem jak już Wojtek ją odwiózł, to ja się położyłam i tak oto przysnęłam sobie, spałam do za piętnaście dwunasta. Więc no to jest taka godzina, wiadomo, dużo dnia straconego, a chciałam ogarnąć sobie w ciuchach, bo się walają po prostu po całym domu, już nie ogarniam. Ubrania tak mnie denerwują, głównie garderoba, że yy, wręcz mnie zdeterminowały do tego, żeby je posprzątać. Wiadomo, ostatnio też, też tak mówiłam z garderobą i nie wyszło, ale nie chcę zwalać na dzieci, ale tak jednak jest, że jeżeli ja już wejdę w jakiś rytm i sobie sprzątam, to zaraz tak, Dalia chce do karmienia, Gloria chce do mamy, bo coś tam się jej znudzi na dole i cały czas za mną biega. No i to nie jest naprawdę takie proste, żeby siąść i zrobić to od początku do końca, więc może się jeszcze dzisiaj uda i zobaczymy, więc lumpeks sobie dzisiaj odpuszczę, w przyszłym tygodniu się wybiorę, ale może uda się nam na ten obiadek skoczyć, więc zobaczymy. Jest godzina dwunasta trzydzieści, dokładnie dwunasta trzydzieści. O piętnastej odbieramy Glorię z przedszkola i wtedy byśmy skoczyli sobie na ten obiadek, więc zobaczymy. Nic sobie nie włączam, żeby się nie rozpraszać i, i żeby tego śniadania nie przyciągać. Szybko jem i zabieram się do roboty. Udało nam się wyzbierać z domu i jedziemy razem wszyscy po Glorię. Gloria w ogóle ostatnio pytała, kiedy Dalusia, czy Dalusia, jak coś było w stylu, czy Dalusia może e, przyjechać do mojego przedszkola, odebrać mnie?
I swear I'll try to give you my everything.
Gloria odebrana, zachwycona, że odebrają cała rodzinka i e, mieliśmy w planach jechać do restauracji Cegielnia, e, bo jest fajnie blisko od naszego domu, wiadomo, żeby się gdzieś tak też na razie może nie zapuszczać. Zobaczymy, wyczaimy temat, jak tam z Dalią w restauracji, nie? Pamiętasz z Glorią w restauracji? Wypady? To często były stresujące, no bo Glorusia była y, taka niespokojna, nie? Wtedy. O matko, co było stresu. Każdy wie, jak to jest, jak dziecko zaczyna płakać w miejscu publicznym i wszyscy się patrzą i jest taka... To jest no, tak dziwnie bardzo i tak, wiecie, stresująco. E, więc, więc jedziemy. No i co? Okazało się, że w tej restauracji Cegielnia niestety wszystkie stoliki zajęte i dodatkowo dwie rezerwacje już zrobione, więc e, nie było opcji. Ale wybraliśmy restaurację Florencja, w której dawno nas nie było. Więc przy okazji sobie zobaczymy, jak tam, jak tam jest. Przy okazji jest to nam miejsce, można powiedzieć, troszkę bliskie, ponieważ tam mieliśmy swoje przyjęcie ślubne, prawda? Wesele! Przyjęcie ślubne, co ja to? <laughs> No, bo dobra, było nasze wesele na czterdzieści osób w trakcie kowida, więc dlatego powiedziałam przyjęcie ślubne, no.
<laughs> A teraz Wojtek? Po jeden, dwa, trzy, cztery, po czterech latach prawie z dwójką dzieci jedziemy.
Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide. Look the other way this one time. Let it slide, let it slide. I'm entitled to some fun while I'm young and dumb. Swear that you're the one I want in the long run, baby, let it slide. Oh, baby, let it slide. I'm tired of explaining how I choose to live my life, 'cause I told you when we started. Instead of just complaining, you could try to treat me right, but you gotta get out your head. Breathe in, breathe out, let me speak now. What happened was a one-time thing. No bullshit, no lie, I swear I'll try to give you my everything. Baby, can't you turn a blind eye? Let it slide, let it slide.
Jak ogólnie nie jestem fanką piwa i zdarza mi się wypić piwo raz na jakiś czas, grubo, grubo raz na jakiś czas, to dzisiaj jakoś mi się tak zachciało. Wojtek akurat był na meczu. Poprosiłam go, żeby kupił mi po drodze jakieś piwko, oczywiście zero. No i kupił mi coś takiego. Proszę bardzo. Bo ja nie lubię takich piw. W ogóle smakowe piwa kiedyś piłam, a teraz po prostu mogłam się pożygać po takich smakowych piwach. No a takie klasyczne piwa gorzkie to jest dla mnie too much. No i właśnie są takie delikatniejsze piwa. Jakie to są, Wojtek, piwa te delikatne? Jak to się nazywają? Po prostu piwa białe?
Różne są białe, jest I P A. I P A są takie bardziej rześkie.
Mhm. Po prostu...
Białe jest takie lekkie bardzo.
Bo ale w sumie nawet jak są ciemne piwa, to są też takie niektóre delikatniejsze w smaku.
Nie no, <clears throat> ciemny na przykład porter był też zerówka, ale wiem, że ty nie lubisz takich smaków, więc...
Mm, lubię takie, jeżeli już, to takie delikatniejsze, ale na przykład ze słodkich piw bardzo Wam polecam Karmi, kawa zbożowa, Boże, kawa mrożona. E, to jest słodkie piwo, ale uważam, że na przykład tak w okresie letnim rewelacyjna sprawa, więc piję sobie piwko zero, yy, więc piję sobie piwko razem z moim mężem yy, do serialu i przy okazji yy, słód jęczmienny wspomaga laktację, więc, więc mamy sobie taki wieczór. I postanowiłam, że zakończę już tego mojego urodzinowego vloga, który trwał dwa dni. Mm, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i w ogóle mega się cieszę, że e, fajny był ten dzień urodzinowy. Cieszę się, że jestem w miejscu, w którym jestem, że mam taką cudowną rodzinkę. Boże, jestem naprawdę tak dumna z tego, wiesz, Wojtek?
Hmm?
Naprawdę, jestem tak dumna z tego i tak mnie to napawa takim szczęściem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!
Oh, baby, let it slide.